Witam wszystkich w kolejnym odcinku czterdzieści sześć, tu ja, Pol. Dziś będziemy grać normala bossa. Tak, więc tak wiem, już tu przesz... Tak, tu mam przejść prześnięte. Ale no, dobra. Mm. Mm, Myślę, że teraz dwadzieścia pięć. No tak, modyfikację grałem, czekajcie. Jeszcze się udało mi się wygrać z powrotem modyfikację na Unlimited Fi- na ten Crossfaring też sobie wgrałem. Mm, tak, wiem, wiem, że Benjaminka powinien wziąć jego bohatera, ale myślę, że jedna małka pięć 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 raczej mi powinna starczyć na pierwszego bossa. Mm. Dobra, niech to leci. Sobie gramy tego, sobie dorzucę tego Monkey Farmera. No, raczej po- powinno to pójść easy, bo to pierwszy tier jest tego bossa. Jak widzicie? Pierwszy tier pokonany, bardzo fajnie. Teraz będę leciał z drugi tier. Tak, cokolwiek chcę sobie tu zaraz zarabiać. I nie, miała być wioska. No dobra, nie zmniejszę wioski, bo i tak nie zamierzam wchodzić w tych Human Farm. Ale wioski mu by się przydały. W sumie jedna, tak dokładnie. To sprzedam. Tu tak, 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 tak. I powinienem sobie poradzić. I sam większego trudu. Oczywiście alchemika taka dostanie. Hmm, dobra. Ym, tak szczerze to chciałbym to tylko, tylko zagrać dartem, ale alchemika muszę chwilę tu trzymać. Nie mogę jeszcze pięć w górę. Dobra. I teraz powinno pójść to jeszcze łatwiej. I jaki wspaniały zasięg ma.
Um, nie, nie chciałem case'a. Miał być heli. Tak. Przenieść tym alchemika tylko nawet. Dobra, wioska na, na środkowy tier. Hmm, taki bocik do uruchamiania i speeda. Nie, per moment niech sobie uruchamia się. No to sobie muszę pozarabiać. A wchłonąć trzymany farm. W sumie to nie jest taki zły pomysł. Dobra, dwie, dwie wchłonąłem, bo, nie, bo tam nie sięgało, ale dobra. Dobra, już mniejsza o to, bo i tak to tylko jest tryb normal, to nie będę na, na się bardzo starał. No, powinno to pójść i no, łatwiznę. Trzeci tier. No. To ja tu tylko inżyniera muszę kupić, żeby odpalać powrotnego speeda. No tam to potrzebuję trosz, troszkę kasy. No powinienem sobie poradzić solo. Ten dart. Tak, mam permanentnego speeda. Hmm. Dobra. Jak ja chcę cię tu poupgrade'ować? Na pewno. Hmm. Czekaj. Miało być to. I uruchamiaj permanentnie. Hmm, tylko będę musiał go przestawić, jeśli będę mógł. Ze względu na to, żeby on sięgał bardziej w górę, bardziej gdzie na, gdzieś żeby sięgał, miał większy manewr. Tak, no, tak na samej górze to coś tak słabo sięga.
No i dobra, i czwarty, i ten trzeci tier pokonany. Ja sobie mogę odkupić helkę. Dobra, już tam przypadkowo dałem. Mm. Mm. I tu właśnie będzie idealnie. Widzicie? Sięga teraz dosłownie wszystko. Piąty tier, permanentnie uruchamiaj. Masz permanentnego spina daj. To już mi ban farmi potrzebuję. Nie. Tak, już ban farmi nie potrzebuję. Wioska i tak mi da jako tako przychód. Chód, który i tak nie będzie mieć potrzebny, ale speed, speed ten jest mi bardzo potrzebny. Który dostaje dart od, od inżyniera i ten, tego busa do alchemika. I jeszcze a, tak. Tu jeszcze wioska była. Hmm. I za bardzo to w dół go przesunąłem. Dobra. Hmm. No, ale sobie je poradzi sam solo. Bo trzeba bardziej w stronę wioski dać, żeby tu miał te, te boosty od wioski. Bardziej w dół. No tak o, mniej więcej na środku mapki. Dobra, i heli mi niepotrzebny. Dar powinien solo sam poradzić. O. Widzicie? Sięga górę, dół, le, sięga w, tak naprawdę, naprawdę prawie całą mapę sięga. Dzięki speedowi jest jeszcze lepszy. Jeszcze szybszy. No tak że więc, więc nie powinno być kłopotu z pokonaniem, nie wiem, czwartego i, i piątego poziomu bossa. Ja to nagrywam w sumie niecałe dziewięć minut, ale bo, bo dlatego, że taki, że ten speed dwadzieścia pięć co odpaliłem, to trochę wyższa grę. No i chwilami zajmuje pokonywanie bossa, bo on sporo żyć. Hmm. Powinien poradzić sobie solo, ale ja wykupię może jeszcze jednego darta i po prostu postawię paragon, żeby już to skończyć. Tak, wiem sobie by solo poradził, ale cóż, to już przedłuża się.
Dobra. Mm, niech tylko wypuści. Niech zginąć. Tak wiem. Dobra. I róbmy paragon. dwudziesty piąty masz? Tak, dwudziesty piąty. No, w sumie dwudziesty piąty poziom paragon powinien sobie raczej poradzić. Będzie dzielić z tym tierem bossa, bo to i tak tylko czwarty tier normala. To nie jest elita, ani elitarny rny, rny do tego boss. Mm, tu masz mały zasięg, czyli pewnie zwiększyli, zmniejszyli zasięg. Czyli wioski nie potrzebuję już. Chemia też nie, inżynier też mi niepotrzebny. Mm, ty sobie słabo radzisz z tym. Między zęgami. Dobra. To chyba to mi niepotrzebne. No i coś sobie słabo radzi. Wiem, że ma tylko dwudziesty piąty poziom, bo zrobiłem to tylko z dwóch dartów i to bardzo wcześnie. Pewnie nie trochę za szybko, ale powinien sobie w miarę poradzić. Mm, tak, ty też mi niepotrzebny jesteś albo w farmerze. Mam nadzieję, że nie będę musiał się wykupywać, ani nic innego kombinować. Chyba że mi ten dart na Paragon dwudziesty piąty powinien starczyć. Tak wiem, tyle to podłożone zogi, on może mieć chwilę kłopotu. Tylko nie wiem, jak on sobie z bandem poradzi. Może trzeba było mi jeszcze przeczekać ten tier bossa i dopiero w końcu setnej zrobić. No cóż, co się stało, to się nie odstanie. Mm, no, tak cienko bym powiedział, ale powinien sobie poradzić. Mm, czy ja muszę jeszcze coś jeszcze dodać? Ten paragon rzeczywiście będzie taki słaby. Mm, mm, bawię się. Mm, ryzykować? Coś mi tu może przejść, czy nie ryzykować?
Hmm. Znaczy myślę. No dobra, zaryzykuję. Najwyżej jakby to, to się wykupię, ale bym nie musiał. Pokonaj. I dobra, udało się. Mm. I tak wszystko szybko zrobione. Dobra, i pokonany tryb normalny bossa, dziękuję. Żadnej nagrody nie mam, ponieważ już przyszedłem poza nagrywaniem. Został to jest tryb elitarny, który, który bym zrobił. Ale to może później. Czy może na dwóch nagrywkach. Nie, szczerze, to nie chcę robić na dwóch nagrywkach. Tak jak widzicie, miałem gdzieś piąty poziom paragonu, ale mam radzę, nie rób się lepiej tak, bo możecie postawić go w miejscu albo gdzieś indziej, jak go postawić na środku, to i tak, tak jak gdzieś prawie mi przeszło. No cóż, ja wam dziękuję za oglądanie. Myślę, że nagram po tym odcinku kolejny od, od razu. Ale hej, cześć, pa.